Cześć wszystkim, tu ATodds. Witam w kolejnym filmiku o FIFA dwadzieścia na moim kanale. Dzisiaj porozmawiamy o Ones to Watch Promesie, którego S B C wczoraj E A wypuściło. Zastanowimy się, czy warto je robić, jak ta cena, która, którą trzeba zapłacić za to S B C, ma się do wartości, którą dostarcza nam Promes. E, zanim zaczniemy, upewnijcie się, że subskrybujecie mój kanał. Będziecie dostawać powiadomienia o filmikach, jakie wrzucam. Dajcie też znać, co sądzicie o takim pomyśle i takim właśnie wideo na temat analizy opłacalności S B C. Czy chcecie wiedzieć, widzieć więcej takich filmików na moim kanale? I zostawcie oczywiście łapkę w górę, jeżeli to wideo Wam się podobało. Ones to Watch Promes to karta osiemdziesiąt dwa overall, która sama w sobie na pewno nie jest warta ceny, jaką sobie E A zażyczyło w tym S B C. Statystyki ma nie najgorsze, jak wiemy. Na pewno na duży plus tej karty to jego skill movesy piątka i weak foot cztery. Naprawdę to jest bardzo, bardzo istotne. Gracz pasujący do mety, zwinny, mały, świetnie dryblujący, bardzo szybki. No ale tak jak mówię, to jest karta osiemdziesiąt dwa, jego złota karta na rynku kosztuje około półtora tysiąca i to jest właściwa cena, e, za tę kartę, zważywszy na to, jak ciężko ją zlinkować do innych, do innych takich sensowniejszych lig. No bo wiemy, Ajax, Eredivisie, nie najlepiej. E, no ale płacimy tutaj za pewną obietnicę, za obietnicę upgrade'ów, a nie za tą kartę osiemdziesiąt dwa. No a zapłacić trzeba całkiem sporo, bo aż trzydzieści osiem tysięcy na Xboxie, czterdzieści jeden z haczkiem na P S cztery to stan na sobotę rano, więc nie jest to mało za kartę, za kartę osiemdziesiąt dwa. Em, jest to dobra cena, jeżeli Promes dostanie chociaż jeden upgrade. Myślę, że jego pierwszy Team of the Week będzie kosztował właśnie rzędu czterdziestu tysięcy, czyli tak naprawdę robiąc teraz to S B C płacimy tyle, ile mniej więcej zapłacimy za pierwsze, za pierwszego Team of the Weeka Promesa. Mm, a jakie są szanse na to, że tego Team of the Weeka dostanie? No to spójrzmy. W zeszłym roku Promes też miał Ones to Watcha. Wtedy grał w Sewilli, grał w niej bardzo niewiele. Szanse na dostanie Team of the Weeka miał w miarę niewiele. Jest to też zawodnik kontuzjogenny, co niestety powoduje, że w miarę często nie gra ze względu na swój stan zdrowia. Pierwszy upgrade, jaki Promes w zeszłym roku dostał, nastąpił dopiero dwudziestego szóstego stycznia. Jeżeli tak samo miałoby być teraz, no to płacimy w tym momencie trzydzieści siedem tysięcy, czy tam trzydzieści dziewięć, czterdzieści tysięcy za S B C, które tak naprawdę pozostanie kartą osiemdziesiąt dwa aż do stycznia, tak?
Ale czy tak na pewno będzie? W Ajaxie Promes gra znacznie więcej. Zaczął też dostawać trochę więcej szans w reprezentacji. W tym roku zagrał chyba połowę meczy, jakie Holandia grała, Promes grał w pierwszym składzie. E, także szanse wydają się znacznie większe, zwłaszcza że e, w tejże Eredivisie, w której obecnie gra w Ajaxie, naprawdę robi wrażenie. W jedenastu meczach łącznie, jakie zagrał, strzelił aż siedem bramek, miał dwie asysty. Jest to wynik znacznie, znacznie lepszy, dający według mnie znacznie większe szanse na to, że Promes już w najbliższym czasie dostanie Team of the Weeka. Zresztą już w Team, w Team of the Week trzy wszyscy spodziewali się, że Promes się w niej znajdzie. Teraz już wiemy, czemu się nie znalazł. Zapewne dlatego, że właśnie E A wiedziało, że w piątek zamierza wypuścić Ones to Watcha S B C. No nie <laughs> chcieli dać, żeby ten Ones to Watch od razu był zupgrade'owany. E, dlatego zapewne nie dostał już teraz Team of the Weeka. Jeżeli już na tym etapie FIFA, gdzie mamy początek października, była taka duża szansa, żeby dostał tego e, Team of the Weeka, no to, no to szanse według mnie w tym roku są znacznie, znacznie większe e, niż były w zeszłym roku na to, iż Promes dobije do poziomu osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt siedem może nawet. Jego karta, jak będzie osiemdziesiąt siedem, będzie niesamowita. To będzie naprawdę niesamowita karta, którą wiele ludzi będzie chciało mieć i będzie kosztować już wtedy blisko dwustu, dwustu z hakiem tysięcy, gdzie teraz obecnie musimy te, tylko zapłacić czterdzieści. No ale tak jak mówiłem, jest to zawodnik bardzo kontuzjogenny. Nigdy nie wiadomo, czy za chwilę nie wyłoży się i przez pół roku nie będzie grał, więc jest to jakieś ryzyko. Czy chcemy podjąć to ryzyko, czy nie? No to moim zdaniem trochę powinno zależeć od tego, jak wyglądają nasze drużyny i jak łatwo Promes będzie do nich pasował. Bo Promesa zlinkować do drużyn łatwo nie jest. Tak naprawdę najsensowniejszym połączeniem dla niego jest Inform Malen, który już teraz kosztuje jakieś trzydzieści pięć czterdzieści tysięcy w zależności od platformy. Alternatyw dużo tanich naprawdę nie ma. Nie ma łatwego sposobu, żeby połączyć Promesa z taką ligą jak Holender, jak angielska czy, czy hiszpańska. Tak naprawdę jedynymi kartami, które w łatwy sposób dają zlinkować Promesa, jest De Jong tudzież Wijnaldum. A poza tym, no to w środku pomocy nie bardzo jest taka opcja. Alternatywą ciekawą wydaje się być Tagliafico, który daje mocne łącze Promesowi i umożliwia tak naprawdę niedbanie dalej o połączenia. No i ikony oczywiście, wiadomo, że ikony dają zawsze możliwość połączenia, więc jeżeli Promes dobije do takiego osiemdziesiąt siedem, połączymy go z ikonami, no to myślę, że to będzie naprawdę niezły gość i, i będzie naprawdę ciekawą kartą. Tagliafico już wczoraj zareagował cenowo, podskoczył dziesięć tysięcy w ciągu kilku godzin w związku z tym, że, w związku z tym, że właśnie wyszedł ten Promes. Także Tagliafico najtańszym połączeniem nie jest, no ale jeżeli stać nas na zrobienie Promesa, to myślę, że Tagliafico też powinniśmy jakoś tam wyskrobać. Podsumowując, czy warto robić to S B C? Plusy Promesa, pięć gwiazdek, zawodnik bardzo meta, bardzo zwinny, dobrze dryblujący, Świetnie, świetnie pasuje do takiej gry, jaka obecnie jest najskuteczniejsza. Ma też dużo szans na upgrade'y, biorąc pod uwagę to, jak dużo robi dla Ajaxu i że pojawia się coraz częściej w drużynie narodowej. Jego karta, jeżeli osiągnie poziom osiemdziesiąt siedem, będzie naprawdę niesamowita i to będzie karta, którą można grać, myślę, spokojnie w miarę do końca FIFA. No może do Team of the Seasonów. Natomiast minusami jest słaba linkowalność. Naprawdę słabo jest z połączeniem Promesa do drużyn, nie używając ikon. Mamy bardzo ograniczone możliwości, żeby to, żeby wszyscy byli na max chem. trzydzieści siedem tysięcy za kartę osiemdziesiąt dwa, które trzeba teraz wydać, czy nawet więcej już obecnie, bo ta cena w miarę wzrasta cały czas, to całkiem dużo za kartę, która jest tylko osiemdziesiąt dwa i nie wiadomo, czy będzie kiedykolwiek większa, bo tak naprawdę jedyne, co mamy zagwarantowane, to właśnie to, że jest to karta osiemdziesiąt dwa. Minusem jest też kontuzjogenność Promesa w, w rzeczywistości, która powoduje no, obniżoną tą szansę na to, że jego upgrade'y nastąpią i że nastąpią szybko. Ale podsumowując plusy i minusy, muszę wydać werdykt. Oceniam, że to S B C jest mniej więcej tak sześćdziesiąt sześć procent, że warto je zrobić. Ja skłaniam się ku temu, że zrobię e, Promesa, zwłaszcza że mam Inform Malena untradable, więc w mojej taniej drużynie, którą grywam Division Rivals, myślę, że będzie pasował. Jeżeli dostanie upgrade'y, to może nawet będzie w mojej docelowej weekend ligowej drużynie. Także według mnie, jeżeli pasuje Wam druży-, do drużyny, albo nie macie problemu z tym, żeby go zlinkować przez używanie Tagliafico czy coś takiego, to zróbcie. Na pewno będzie, e, będzie to świetna karta, jeżeli dostanie upgrade'y. No i trzymajmy kciuki za Ajax, nie? Żeby, żeby tam jakoś szło. E, więc dzięki, to była pierwsza taka, pierwszy taki filmik na moim kanale. Mam nadzieję, że się podobał. Zostawcie łapkę w górę, e, jeżeli się podobał. Zostawcie komentarze, wszelkie uwagi chętnie przyjmę, co chcecie zobaczyć, jakie następne pomysły na wideo. E, zapraszam też na Twitcha, gdzie będę streamował. E, regularnie streamuję poniedziałki, środy i piątki. Em, link będzie w opisie. I do zobaczenia następnym razem.